Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku Board Games Factory. Dzisiaj mamy dla Was grę wydaną przez wydawnictwo Rebel pod tytułem Wikingowie – Wojownicy Północy. Jest to gra, która powstała chyba na fali zainteresowania kulturą nordycką, w, powstałą w związku z serialem History pod tytułem Vikings. I tak naprawdę brawa tutaj dla autorów, ponieważ Wikingowie jest to temat raczej mało eksplorowany w grach planszowych. W wydaniu grze towarzyszyła całkiem udana i całkiem fajnie przemyślana akcja promocyjna. Wrzucano grafiki, chwalono się postępami w pracy, bardzo szeroko komentowano część z tych grafik, czy to na Facebooku, czy na forum gry planszowe kropka p l. Powstało też trochę kontrowersji w stosunku do o, tych grafik, czy też kart, które zawarto w ostatecznej wersji gry. Natomiast jest to gra, która według autorów i według zamysłu ma być grą bardzo mocno interakcyjną, nastawioną na negatywną interakcję. Jest to jedna z niewielu polsk-, polskich, całkowicie polskich gier planszowych, która odważnie idzie w tym kierunku. Wydaje mi się, że w tym momencie wymienię jedynie chyba Alcatraz Rafała Cywickiego, która również była bardzo mocno interakcyjną grą i bardzo mocno negatywnie interakcyjną grą. Jeśli chodzi o tło fabularne, wcielamy się tutaj w jarlów, dowódców załogi wikingów na jednym drakarze, którzy mają za zadanie plądrować wioski przeciwników i ukraść trzy córki przywódców plemion wikingów, zawieźć je do swojej wioski i urządzić huczne wesele. Jeśli chodzi o klimat, gra wręcz nim ocieka. Jest to za sprawą świetnych ilustracji, czy to na pudełku, czy to na kartach, czy wręcz nawet planszy i figurek, które dostajemy. Ten efekt klimatu wikingów jest potęgowany. Natomiast z przykrością stwierdzam, że jeśli wgłębimy się w mechanikę, to ta bańka pryśnie, ponieważ mechanika, co tu dużo mówić, polega po prostu na modyfikacji Chińczyka. To znaczy przesuwamy swoje pionki po planszy, tylko nie za pomocą rzutu kostce, kostką, a za pomocą zagrywania odpowiednich kart.
Gra jest przeznaczona dla trzech do czterech graczy. Zagracie w nią w godzinę, a wiek graczy musi przekraczać czternaście lat. Przynajmniej tak jest napisane na pudełku. Domyślam się też, że to jest ze względu na tematykę gry, gdzie porywamy sobie córki, a raczej niż na to, że zasady są skomplikowane i młodsi gracze ich nie zrozumieją, ponieważ zasady w grze Wikingowie są naprawdę, naprawdę, naprawdę proste. Co więc dostajemy, jeśli kupimy sobie grę Wikingowie Wojownicy Północy? Więc standardowe ostatnio pudełko, w jakim wydaje gry firma Rebel czy też Portal, opatrzone wręcz świetnymi, cudownymi ilustracjami. Z przodu, z tyłu i na bokach. Tutaj mamy również opis gry. Wewnątrz jest jeszcze lepiej niż na pudełku, ponieważ tutaj mamy takiego groźnego gościa, który się na nas patrzy. Natomiast tutaj mamy na wyprasce bardzo ładną dziewczynę, która również jest wikingiem i się na nas patrzy. Natomiast wypraska sama w sobie tak naprawdę jest tym zwykłym kanionem, w którym włożymy wszystkie elementy. Nie będą one nam latać, ponieważ wszystko tu się ładnie zablokuje. Na, na, na górę pójdzie nam plansza i instrukcja. Także jedna uwaga, jeśli jak otworzycie pudełko, zobaczycie, że tych elementów nie jest zbyt dużo i można było spokojnie grę Wikingowie wydać w mniejszym pudełku, ponieważ jest tu sporo powietrza w środku. Pierwszym elementem, który rzuci Wam się w oczy, kiedy otworzycie pudełko, jest instrukcja. Jest ona wydana w formacie, który już znacie między innymi z Mount Everest, czy może z Dziedzictwa, czy Tezeusza. Jest on bardzo nieporęczny, zwłaszcza że ta instrukcja ma osiem stron, więc tak naprawdę można było wydać ją w dużo mniejszej, można było ją wydać w dużo mniejszej wielkości. Za to czcionka jest bardzo duża i wszystkie przykłady są bardzo czytelnie opisane, są ładnie wrzucone tutaj na początku grafiki. Jeśli chodzi o jakość wydania tej instrukcji, jest ona w porządku, ale tak naprawdę przez ten format szybko zacznie Wam się gnieść i miąć. Kolejnym elementem, który warto Wam tutaj pokazać, są cztery plansze graczy. Każdy z nich przedstawia nasz drakkar. Mamy tutaj trzy miejsca na włożenie swojej załogi, czy też córek, które będziemy przewozić do naszej wioski. Mamy jedną talię kart. Jest tu ponad sto kart. Te karty są piękne graficznie, bardzo ładne, a talia jest podzielona na karty bohaterów, których możemy położyć na swoim drakarze, karty córek i karty wydarzeń. Przy czym karty wydarzeń będą kartami akcji i kartami reakcji, o czym parę słów później. Natomiast teraz warto pokazać Wam planszę. Otóż plansza jest kwadratem.
całkiem niedużym. Gra ta nie będzie potrzebować dużo miejsca na stole. Plansza jest bardzo ładnie wykonana graficznie. Jest bardzo dużo ciekawych takich drobnych elementów, warto się przypatrzyć. Ta plansza, można by powiedzieć, żyje. Natomiast jeśli chodzi o same, samo rozmieszczenie pól, jest symetryczna, przez co miał, ten zabieg miał dać równe szanse wszystkim graczom, jednak powoduje to, że rozgrywki stają się bardzo schematyczne. Dodatkowo poruszamy się tutaj za pomocą kart wiatru mających odpowiednie symbole na sobie, symbole runów czy też, nie wiem, jakichś liter. I tak naprawdę te symbole są bardzo małe na tych okrągłych polach i czasami trudno jest zobaczyć te symbole i porównać je z kartą. Musimy się dobrze wpatrywać, żeby, żeby to zobaczyć, żeby się poruszać. Ostatnią rzeczą, którą dostajemy, są takie bardzo małe figurki drakkarów. Oczywiście kolorystycznie te figureczki są dostosowane do naszych kart graczy. Są też bardzo ładnie wykonane, szkoda tylko, że są takie małe. Mamy zwyczajną kostkę sześciościenną. Tutaj też taka mała uwaga, wielu, wiele osób w internecie podnosiło taki zarzut, że przy tak świetnie wydanej grze wrzucono po prostu zwykłą sześciościenną kostkę. Może to i prawda, chociaż tu na obronę wydawnictwa pewnie należy wyciągnąć to, że jeśli by zamówiono specjalnie robione kostki do tej gry, cena by gry wzrosła, a widocznie tego nie chciano. Ostatnią rzeczą jest figurka potwora morskiego, który niestety odrobinie przypomina przerośniętego węża skrzyżowanego z gryzoniem, ponieważ jego przednie zęby są takie jak u jakiegoś gryzonia. Może nie jest to najszczęśliwsze wykonanie, ale sama figurka jest porządnie zrobiona. Tak wygląda po rozłożeniu tutaj na czterech graczy gra Wikingowie Wojownicy Północy. Tu ze względów niestety braku miejsca położyłem tylko dwa drakary, ale mamy na planszy wyłożone cztery figurki. I tak jak mówiłem, tutaj mamy naszą figurkę potwora. Jest ona, zobaczycie, wykonana bardzo ładnie, ale te zębiska są dość gryzoniowate. Natomiast tutaj mamy drakkary, które wyglądają bardzo fajnie. No i tak, tu z boku planszy muszą leżeć córki, każda w czterech egzemplarzach. Mamy tutaj talię, z której będziemy dociągać karty i każdy z nas bierze sobie sześć kart na rękę. Teraz tak, karty, co bardzo ważne, Mają różne znaczki. To i tak, znaczek z takim orłem będzie oznaczał kartę akcji, znaczek z hełmem będzie oznaczał kartę bohatera. Jak widzimy, niektórych kart akcji możemy użyć również jako kart wiatru, które wyglądają tak. Konkretnie chodzi tutaj o te runy, które musimy porównywać z runami na planszy. I teraz tak, standardowo rozpoczynając swoją turę będziemy dociągać dwie karty, nie robimy tego w pierwszej turze. Następnie możemy dołożyć jednego i tylko jednego bohatera do naszego drakkara. W tym wypadku dołożę kapłana, który po zagraniu karty wydarzenia będzie mi pozwalał rzucić kostką i dobrać kartę ze stosu kart odrzuconych. Znaczy nie odrzuconych, tylko ze stosu kart, które będziemy ciągnąć co turę. No i tak, następnie możemy zagrywać karty akcji. I karty akcji to są karty albo karty wiatru, albo karty, które zawierają jakiś opis. I możemy ich zagrać jaką liczbę chcemy, ale jak widzicie, mam pięć kart, poruszę się o dwa, zostaną mi trzy. I teraz tak naprawdę muszę zastanawiać się, czy zachować te karty na później, czy ewentualnie nimi też się poruszać. Zagram jakąkolwiek kombinację chcę. Mamy do wyboru również pięć akcji standardowych. Jest to, jeśli wpłyniemy na pole z bestią, automatycznie będziemy z nią walczyć. Jeśli jesteśmy na polu z przeciwnikiem, możemy wykonać akcję standardową walki z naszym przeciwnikiem. Jeśli przeciwnik wpłynie do naszego portu, czy do naszej wioski tak naprawdę, musi wykonać akcję standardową rabowania i wtedy będzie uzyskiwał naszą córkę, którą kładzie sobie do swojego drakkara i płynie dalej. I albo może płynąć tak, żeby uzyskać trzy i zawinąć do siebie do portu i wydać jedną ucztę i wygrać, albo może teraz popłynąć, wydać ucztę, wtedy ta córka wyląduje tutaj i już nikt mu jej nie ukradnie i może dalej kontynuować podróż i próbować kradzieży czy porwań w innych wioskach. Natomiast mamy jeszcze akcję standardową, która spowoduje to, że za każde dwie karty, które mamy na ręce, możemy je odrzucić i uzyskać jedną kartę z deku. I zrobimy to wtedy, kiedy nam się nasza ręka nie będzie podobać, będziemy liczyć, że wyleci nam jakaś ciekawsza karta. Na końcu tury, każdej naszej tury, istnieje coś takiego jak wiosłowanie, czyli pozwala nam to przesunąć się o jedno pole, w którym kierunku chcemy, ale nie możemy wiosłowaniem wpłynąć na pole z bestią. Tak naprawdę to są wszystkie zasady i są one bardzo proste. Teraz jeszcze tylko jedna uwaga. W momencie, kiedy ja Zagrywam z ręki karty akcji. Inny gracz może na to zareagować, czyli musi użyć takiej karty, która ma tutaj taki róg i napis reakcja. I wykonuje oczywiście rzecz, która jest tutaj opisana i zagrywa. I tak może zrobić każdy, czyli ja jestem graczem, powiedzmy, czerwonym, na mnie, na mój ruch reaguje gracz żółty, na ruch gracza żółtego reaguje gracz szary i na jego ruch reaguje gracz niebieski. Te karty układamy w taki stosik i rozpatrujemy je od góry, jeśli chodzi o efekty. Natomiast y, jeśli nikt nie będzie chciał reagować, czy jeśli już ludzie zareagowali i rozstrzygnęliśmy te efekty, y, to poczynając od gracza po mojej lewej stronie, czyli tutaj by był to gracz żółty, każdy z tych graczy może zrobić y, jeden swój ruch, czyli zagrać jedną swoją kartę wydarzenia, ale nie już nie reakcję, tylko po prostu zwykłą kartę wydarzenia, na co znowu mogą iść reakcje i tak naprawdę możemy się bawić w kółko. Będzie to może czasami przedłużało grę, ale jak zobaczycie, bardzo rzadko tak się stanie, ponieważ macie mało kart na ręce i nie będziecie w stanie zrobić dużo rzeczy, albo nie będziecie chcieli zrobić dużo rzeczy, żeby móc zachować karty na swoją kolej. Teraz pora na ocenę końcową gry Wikingowie Wojownicy Północy. Zaczynamy tradycyjnie od kategorii cena do wagi. I tutaj należy powiedzieć, że gra kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest to cena bardzo dobra jak, za to, jak na to, co dostajemy. W środku nie jest może ogromna ilość elementów, ale ich wykonanie jest e, cudowne. A granica stu złotych jest to ta, taka, powiedziałbym, granica mentalna. Wiele osób, zwłaszcza tych, którzy nie grało wcześniej w gry planszowe, nie wie, jaka to jest zabawa, na pewno będzie łatwiej, czy bardziej skłonna wziąć grę z półki, która kosztuje poniżej stu złotych. Natomiast jeśli chodzi o ilość elementów, którą dostajemy za tą kwotę, po pierwsze niestety jest tam troszeczkę za dużo powietrza w tym pudełeczku, a po drugie są gry, które są w podobnej cenie, jak na przykład K dwa czy Mondo, również wydawnictwa Rebel, a porównywalnie mają tych elementów odrobinę więcej. Jeśli chodzi o wykonanie elementów, nie można się tutaj przyczepić do niczego, jest to tak naprawdę najwyższy możliwy poziom. Nieczęsto spotyka się w Polsce gry wydane na takim poziomie, zwłaszcza przez polskie wydawnictwa, w szczególności przez polskie wydawnictwa. Jest to bardzo różny poziom, więc tutaj należy pochwalić wydawnictwo Rebel. Wydaje mi się, że ostatnia tak dobrze wydana gra pod względem jakościowym czy graficznym, którą widziałem, był to Robinson Crusoe wydawnictwa Portal.
Natomiast jeśli chodzi o już poszczególne elementy, to tutaj, tak jak powiedziałem, karty, plansza, jeśli chodzi o grafiki i wykonanie, są świetne. Można się delikatnie przyczepić do tych zbyt małych może figurek postaci, ale to jest jedynie szczegół. Natomiast jeśli chodzi o kostkę również, może tutaj rzeczywiście ze względu na ten wyższy koszt jednostkowy danego pudełka zdecydowano się dorzucić zwyczajną. Na koniec tej kategorii należy jeszcze raz pochwalić pana Jarka Noconia i Bartka Fedyczaka, którzy zrobili grafiki do tej gry. Pana Jarka już wszyscy znają najprawdopodobniej z K dwa, Jaskini czy Mount Everest. To, co tutaj zrobiono w oprawie graficznej, to jest po prostu mistrzostwo świata. Jeśli chodzi o zasady, są one bardzo, ale to bardzo proste, zresztą jak się przekonaliście oglądając fragment rozgrywki. Natomiast podwyższono tutaj wiek, tak jak już mówiłem o tym na początku, prawdopodobnie ze względu na to tło fabularne raczej niż na skomplikowane zasady, zwłaszcza też na to, że mamy tu spory, przynajmniej z założenia, mamy tu spory poziom interakcji i to negatywnej interakcji między graczami, więc żeby nie wybuchły jakieś niepotrzebne spory przy stole. Jeśli chodzi o instrukcję, mam, mam z nią dwa problemy. Po pierwsze jest to problem w postaci formatu, który jest bardzo niewygodny, a po drugie jest to problem y, niezbyt dużej przejrzystości tego, co tam zawarto. To znaczy przeczytanie raz tej instrukcji spowoduje, że najprawdopodobniej pierwszą grę i tak rozegracie źle, stosując zasady. Trzeba tak naprawdę dobrze ją bardzo uważnie przeczytać, a przede wszystkim bardzo dokładnie przeanalizować sobie przykłady, bo to, co jest w tekście opisane, nie zawsze będziecie rozumieli tak samo jak osoba, która pisała tą instrukcję. Jeśli chodzi o braki z winy wydawcy, przede wszystkim moglibyśmy tu dostać chociaż jedną czy dwie karty pomocy, które by pokazywały przebieg tury, ponieważ ten przebieg mamy już tak schematycznie napisany z tyłu instrukcji i jest to bardzo pomocna rzecz, ponieważ pomaga nam pilnować się w pierwszych rozgrywkach, żeby wszystko szło jak należy, ale też tą instrukcję nie warto tak mocno eksploatować, więc z tego powodu jedna karta chociaż mogłaby się przydać. Nie było tutaj też żadnych woreczków strunowych w pudełku, co już powoli staje się standardem wśród wszystkich wydawnictw, więc tutaj też delikatny minusik. Nie jest to oczywiście rzecz, która musi być w grze planszowej, ale bardzo miło jest nam, tym, którzy korzystają z tych gier, jeśli wydawnictwo coś takiego przewidzi.
Jeśli chodzi o grywalność, tutaj po pierwsze trzeba zauważyć, że w grę gra się bardzo szybko i dynamicznie i sprawnie. Te tury przebiegają szybko. Wprowadza się jednak, wkrada się tutaj pewien chaos mimo wszystko i w pierwszych rozgrywkach możecie mieć z tym problem. Natomiast jeśli chodzi o przyjemność z gry, to z przykrością muszę stwierdzić, że przyjemności nie miałem żadnej, tak jak i moi współgracze, osoby, z którymi testowałem. Szczerze mówiąc, kiedy usłyszałem o tej grze, bardzo się na nią nastawiłem, byłem bardzo ciekawy, o czym ona będzie, przeczytałem sobie różne informacje w internecie i tak naprawdę w momencie, kiedy otworzyłem pudełko i przeczytałem instrukcję, jeszcze wszystko było w miarę w porządku. Dopiero w momencie, kiedy siadłem do stołu, bardzo, ale to bardzo się zawiodłem, ponieważ okazało się, że to, co zostało założone, czy to, co zostało powiedziane o tej grze, mija się z rzeczywistością. Gra jest przedstawiana jako tytuł, który jest bardzo mocno nastawiony na negatywną interakcję pomiędzy graczami, czyli mamy sobie przeszkadzać w każdej turze wręcz, możemy w turze nawet innego gracza zagrywać swoje ruchy, możemy się przesuwać, możemy naprawdę bardzo dużo, przynajmniej w teorii, ponieważ podstawowym problemem jest to, że mamy bardzo mało kart na ręce. Sześć to jest zdecydowanie niewystarczająco, żebyśmy mogli z tych wszystkich opcji skorzystać. Wiadomo, ktoś może mi powiedzieć, że no tak, no ale to musisz sobie zoptymalizować te ruchy. Oczywiście muszę to zrobić, tylko w wypadku tej optymalizacji dzieje się tak, że nie opłaca mi się moim zdaniem przeszkadzać innym, przynajmniej przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent rozgrywki, tylko opłaca mi się robić swoje ruchy i korzystać z tych kart na swo- w swojej turze i yy, zagrywać yy, sam swoje akcje. Natomiast interakcja pojawi się rzeczywiście w momencie, kiedy jeden z graczy gdzieś już będzie blisko zwycięstwa, wtedy tak naprawdę pojawi się problem, który może ma prawie każda gra interakcyjna czy gra z negatywną interakcją. I teraz też trudno powiedzieć, czy to jest problem, czy zaleta. Tak naprawdę będzie wszyscy na jednego, czyli w momencie, kiedy gość już prawie wygrywa, wszyscy gracze dogadają się i zaczną w niego rzucać kartami z negatywnymi efektami i najprawdopodobniej nie wyjdzie z tego cało. I tak sytuacja będzie się powtarzać, aż w końcu ktoś albo trafi na szczęśliwy moment, że nie będziemy mieli kart na ręce, żeby móc mu przeszkodzić i wygra, albo po prostu jakoś sprytnie uda mu się tych kart uniknąć za pomocą zagrywania swoich i też wygra. Jest to gra, jest to problem typowy dla gier takich już poważnych gier strategicznych, nie wiem, Gra o Tron, Wampir, książę krwi, tak czy książę miasta, ale nie jest to, nie jest to rzecz, której bym się spodziewał po, po grze Wikingowie. Nie jest to <laughs> bardzo ciężki tytuł i ta, nad tą interakcją powinno się jakoś zapanować. Natomiast y, jeśli chodzi o problem kart, tak jak powiedziałem, sześć to jest zdecydowanie za mało. W pewnym momencie okaże się albo nie mam, że nie mam za co płynąć, albo nie mogę tak naprawdę nic y, zrobić, żeby przeszkodzić przeciwnikowi. Uderza nas również w tej grze to, że mamy bardzo mały wachlarz opcji do zrobienia, to znaczy możemy zagrać tak naprawdę ile kart mamy na ręce, tylko ile mamy ochotę zagrać kart akcji, ale skończy się to tak, że następną turę zaczniemy tylko z dwoma, które dociągamy i nie będziemy mogli odbudować się czy swojej ręki przez następne dwie trzy tury, więc nam się to zdecydowanie nie opłaca. Mamy też mały wachlarz opcji do wyboru. Jak rozumiem, tytuł Wikingowie nie jest, nie jest przeznaczony, czy nie jest to gra, taka potężna gra strategiczna, ale mimo wszystko może autorzy mogli się pokusić o delikatnie większą ilość opcji. Dodatkowo mechanizm, gdzie gracze mogą reagować na nasze akcje, a co więcej, mogą w naszej turze wykonać jedną swoją akcję, wprowadzi Wam w pierwszej, drugiej czy trzeciej rozgrywce, zanim się do tego nie przyzwyczaicie, nie ogarniecie tego sobie porządnie, dość duży chaos. Dodatkowo kolejnym zarzutem jest to, że ta gra, i słyszałem to naprawdę z ust nie tylko osób, które ze mną grały, bo tutaj mógłbym mieć jeszcze wrażenie, że w pewien sposób ich do tego zasugerowałem, ale też z osób, od osób, które mi same to powiedziały, bez mojej wcześniejszej opinii na temat tej gry, że jest to po prostu Chińczyk. I tak naprawdę będziemy, jak w Chińczyku, przesuwać swoje drakary co najmniej o jedno pole natur, naturę, a często tylko i wyłącznie o jedno pole naturę, ponieważ mamy na ręce, zakładam, cztery sześć kart mniej więcej i poruszamy się za pomocą y, tych wspomnianych już wcześniej kart wiatru. Bardzo często zdarzała mi się w różnych rozgrywkach sytuacja, że mimo że miałem no, dwie, trzy karty na ręce, którymi mogłem teoretycznie się poruszać, to nie mogłem, ponieważ nie pasowały do nich, nie pasowały moje karty do mojego miejsca na planszy. Nie miałem odpowiednich runów, które by mnie przepchnęły dalej. Co więcej, raz miałem nawet taką rozgrywkę, że miałem trzy karty na ręce, miałem turę, w której powinienem wygrać, ponieważ byłem o jedno pole od swojej wioski, sąsiadowałem ze swoją wioską i nie miałem żadnej karty, która pozwoliłaby mi wpłynąć i wykonać akcję standardową, czyli wygrać grę. I tak naprawdę w ten sposób przegrałem tą rozgrywkę.
Problemem w tej grze są również przewidziane w mechanice bitwy z bestią morską i z innymi graczami. Otóż tak, po pierwsze opłaca się walczyć z bestią, ponieważ i innymi graczami, ponieważ jest to dociąg kart na rękę. Zawsze dociągniemy co najmniej, znaczy maksymalnie dwie karty, czy to z deku, który leży na stole, czy to częściowo będziemy dociągać z ręki innego gracza. To jest dobre. Dodatkowo możemy wyrzucić też graczowi kogoś za burtę, jeśli nam się uda tak maksymalny atak, będziemy mieli maksymalne szczęście. Natomiast bardzo dużym problemem jest to, że jeśli ktoś mnie atakuje, to ja tak naprawdę tylko patrzę na to i, i tak naprawdę co, moi wikingowie wtedy piją, nie wiem, sobie drinki, czy co robią? No tak naprawdę mogliby przecież bronić mojego drakara, więc zupełnie tego nie rozumiem, dlaczego chociaż ja nie mogę wykonać rzutu obronnego kostką. No, jeśli on rzuca kostką i może modyfikować swój wynik, ja też by, też bym chciał rzucić kostką. No rozumiem, że mogę modyfikować swój wynik, ale jest to jednak frustrujące, ponieważ no, nie mamy na to jako gracz broniący się żadnego wpływu, jaki będzie wynik tej bitwy. Dodatkowo mam jeszcze pewien problem z faktem, że w grze są dostępne cztery córki, czyli po jednej na gracza i tak naprawdę no, swojej nie, nie musimy kraść, żeby wygrać grę, musimy ukraść graczom, pozostałym graczom. Natomiast jeśli płyniemy i wygramy bitwę z kimś, mamy możliwość wyrzucenia mu kogoś za burtę Je, yy, albo przejęcia na swój statek. Nie możemy przejąć swojej córki, więc yy, ona automatycznie jakby w zasadach wraca do wioski. Tak samo jeśli wyrzucimy córkę z gry, nawet jeśli to jest in, córka innego gracza, ona automatycznie wraca też jakby do bazy, do wioski. Co jest generalnie rzecz biorąc absurdem pod, pod względem fabularnym. No, nie wiem, jakby to miało się dziać, czy staje się nagle syreną i płynie do swojej wioski. No nie, po prostu by się utopiła i tyle. I jeśli ta karta wypadłaby z gry, zwiększyłoby to tylko interakcję pomiędzy graczami. Przecież i tak może wygrać tylko jeden z nas, więc jeśli będzie ograniczona liczba córek, to będzie tym większa rywalizacja. Jeśli chodzi o losowość w tej grze, występuje ona na bardzo wysokim poziomie i w moim przekonaniu bardzo przeszkadza, ponieważ, tak jak już powiedziałem, bardzo często zdarzy się, że za sprawą losowości nie będziemy się mogli przesunąć o więcej niż jedno pole, które i tak przesuwamy się na końcu każdej tury. Więc tutaj coś nie jest do końca dobrze przemyślane, coś nie jest do końca dobrze zrobione. Grając zresztą w grę Wikingowie mam bardzo często takie wrażenie, że to mogłaby być świetna gra. Czyli jest tu troszkę fajnych mechanizmów, a jest też ogromna ilość rzeczy, które trzeba by zmienić, żeby zrobić z tego lepszy tytuł. Ja osobiście nie wiem, jakby to można było wymyślić, ale może autorzy gry, czy też ktoś gdzieś w internecie zamieści taką opinię.
Natomiast jeśli chodzi o wkład w gatunek, to muszę przyznać, że bardzo fajnie, że pojawiła się gra w tematyce takiej nordyckiej, wikingów. Jest to rzecz nowa na półce, jest to powiew świeżości, ale oprócz tego i jeszcze mechanizmu, który jeśli się już go opanuje, czyli tej reakcji na nasze karty, zagrywania przez innych graczy w naszej turze swojej jednej akcji. Jest to fajne, dynamiczne, powoduje, że zawsze ktoś coś robi, nie ma, nie ma takiego downtime'u, że ja gram na przykład sześć kart, rozpatruję wszystkie te efekty, a inni gracze siedzą i czekają i się nudzą. Nie, mogą zawsze coś zrobić, tylko no, może po prostu lepiej by było, gdybyśmy mogli mieć więcej kart na ręce, no, jakoś, żeby można było wydobyć z tej gry te mechanizmy interakcyjne, żeby to było częstsze, że zagrywamy karty reakcji, że nam się to po prostu opłaca, a nie, że zostaniemy na następną turze, turę goli i weseli i tak naprawdę nic nie zrobimy. W związku z tym, niestety, niestety, bo tak jak mówię, liczyłem, że będzie to bardzo dobra gra. Gra Wikingowie dostaje od nas czterdzieści pięć procent. Jest to gra, którą warto zagrać, żeby się przekonać, czy warto ją mieć. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy Bardowi, że tradycyjnie nas ugościł. Dziękujemy wydawnictwu Rebel, że przesłało egzemplarz gry do recenzji i zapraszamy Was do kolejnych naszych odcinków.